Na długo przed odkryciem Wielkiego Wybuchu Albert Einstein udowodnił, że energia zmienia się w materię. To równanie zna każdy uczeń.
There is one very familiar formula.
Wszyscy wiedzą, że E równa się mc kwadrat.
That is E equals mc squared. It says something about the creation of the universe.
Innymi słowy, energia może zmienić się w materię.
It says even if the universe is created just out of pure energy, that because energy can be converted to matter and matter to energy, that you can get all of the stuff that we see in the universe from this pure energetic event.
Wszechświat powstał jako zjawisko energetyczne. Odkrycie Einsteina miało poważne konsekwencje. Umożliwiło budowę bomb atomowych. Wybuch atomowy przekształca niewielką ilość materii w kolosalną ilość energii. Podczas Wielkiego Wybuchu zaszedł proces odwrotny. Energia przybrała postać materii.
You don't need to create matter in the beginning, you just need energy.
Na początku nie musiała istnieć materia.
And energy alone can lead to the creation of an entire universe.
Wszechświat mógł powstać z czystej energii.